Kolejny dzień. Na działce właśnie robimy zaciosy. Pokażemy Wam, jak najpierw odrysowujemy miejsce, w którym będziemy wycinać jedną belkę i na drugiej od razu odrysowujemy miejsce, w którą ma wchodzić belka górna, tak zwane zaciosy. Podobno lepiej trzymają konstrukcję, jeżeli taka belka wchodzi w drugą. Oczywiście jeszcze tam mamy naszą śrubę, którą będziemy dokręcać, jak już obie belki wejdą w siebie. Andrzej teraz mierzy kąt i odrysowuje ładnie miejsce, w którym ja zaraz będę ciął. Jak, Andrzeju? Zrobione? Czy coś jeszcze robimy?
Nie, jeszcze muszę trochę obrysować. Ale ta praca jest taka, można powiedzieć, wdzięczna, bo po prostu drewno jest wdzięcznym materiałem. Nawet jak się trochę pomylimy, to w razie czego jest jakiś margines błędu. Zawsze w drewnie można coś tam podklinować, więc no, przyjemnie się to robi.
No okej, pokażemy Wam później, jak już będzie wyglądało wycięte i w belka w belkę wpuszczone. Pozdrawiam.